Witajcie w poniedziałkowy poranek. Pozdrawiam Was serdecznie z miejsca wyjątkowego, bo z górskiego szlaku. Od dzisiaj <laughs> już można. Lasy zostały otwarte, górskie szlaki, dlatego mówię od razu, z samego rana. Moi drodzy, dobrze jesteście. Witam Was i chcę Was zaprosić stąd, z Beskidu, do dobrych myśli. Dzisiaj będzie o pasji i o życiu z pasją. Dla mnie pasja, taka z tych ziemskich, tych mniejszych, jedna chyba z największych, to właśnie to, wstać rano. Wstać rano, wybiec na górski szlak. Jest godzina 8 rano, ja już mam 20 kilometrów za sobą przez Szyndzielnię z Wilkowic na Błatnią, z Błatniej na Klimczok. Teraz jeszcze jakieś 5 kilometrów czeka mnie z biegu do Wilkowic. To jest dla mnie pasja. Pasja wstać rano, zachwycić się światem. Pasja stanąć na górskim szczycie w samotności, usłyszeć te ptaki, które śpiewają. Jestem na Klimczoku przed momentem, pierwszy raz dojrzałem tą tabliczkę. Jest tabliczka, tutaj kończy się ziemia, a jesteś bliżej nieba, bliżej Boga. No właśnie tak. Pasja dla mnie to móc z braćmi moimi pobiegać po górach. Pasja to zbiec po naprawdę dobrym treningu i mieć takie skurcze, że butów nie można zdjąć, bo ciężko w ogóle nogą ruszyć. To jest dla mnie pasja. Moi drodzy, wierzę w to, że każdy z nas ma jakąś pasję. Może czasami te pasje nasze nieco zakurzone, dlatego chcę cię dzisiaj zmobilizować i zaprosić. Byś może, nie wiem, odkurzył farby i pędzle, bo kochasz malować, a dawno tego nie robiłeś i zaniedbałeś swoją pasję. Może gdzieś w kącie twojego pokoju leży gitara i też dawno jej nie chwytałeś, choć kochasz to robić. Warto. Wierzę, że w serce każdego z nas Pan Bóg dał jakąś pasję, a więc coś takiego, czego realizacja powoduje takie wow, wow, to jest to, jak ja to kocham, jak ja to uwielbiam robić. Różne są nasze pasje, ale jest jedna wspólna, którą ma każdy z nas. To pasja życia, pasja życia z miłością, pasja takiego życia, jakiego uczył nas Pan Jezus. On dał nam najlepszy przykład, jak być pasjonatem miłości, jak żyć z pasją miłości, jak tą miłość rozwijać nieustannie. I moi drodzy, abyśmy takimi pasjonatami byli, oby pasjonowało nas życie dla drugiego, aby nas pasjonowało życie dobrem, życie miłością. A może gdzieś twoje buty biegowe się nieco zakurzyły. Słuchajcie, tutaj Co roku wczesną jesienią, właśnie mniej więcej na tym szlaku organizowany jest bieg o Złotą Szyszkę. Raptem 15 kilometrów. Z Wilkowic przez Kozią Górę, przez Szyndzielnię, bezbłatniej, przez Klimczok i z powrotem z Klimczoka zbieg. Gdybyś dzisiaj zaczął ćwiczyć, trenować, to może się tutaj widzimy wczesną jesienią na biegu o Złotą Szyszkę. Może warto. Moi drodzy, pasja miłości, pasja życia, takiego życia, jakiego uczył nas Jezus Chrystus. Pozdrawiam Cię z tego pięknego miejsca, z Beskidu Śląskiego i życzę Bożego, dobrego, błogosławionego dnia.